Jesteśmy teraz na pięknej karaibskiej plaży i opowiem Wam trochę, jak ja jako trycholog dbam o włosy. Moje włosy są rozjaśniane, to znaczy farbowane farbą rozjaśniającą. Zawsze takie włosy cierpią najbardziej na słońcu. Przede wszystkim używam takich sprayów ochronnych zawsze, już od lat. Wiadomo, że taki spray nie jest w stanie w 100% uchronić nasze włosy przed słońcem, ponieważ nie ma możliwości pokryć 100% włosów takim sprayem. I ten spray poza filtrem UV ma również składniki, które zmniejszają plątanie włosów. Włosy stają się takie gładkie, lśniące, łatwo się rozczesują i po takim dniu po plaży ja zawsze czuję, że moje włosy podczas kąpieli nie są splątane, łatwiej się rozczesują. Natomiast taki spray nie chroni skóry głowy. Ten spray jest tylko i wyłącznie do łodygi włosów i dla osób, które nie moczą włosów w wodzie. Natomiast osoby, które kąpią się w morzu i w basenie, to powinny używać takich suchych olejków, które zabezpieczają włosy przed rozpulchnieniem w wodzie. No i oczywiście mają też filtry UV. Co ważne, takie spraye należy zawsze trzymać w torebce, w zacienionym miejscu, ponieważ filtry UV utleniają się pod wpływem promieniowania UV. Co więcej, ja jako trycholog używam kapeluszy. Nie wyobrażam sobie bez nich żadnego wyjazdu. I od kiedy zaczęłam stosować te wszystkie rzeczy, o których Wam mówię, dzięki temu moje włosy po wakacjach wyglądają tak samo jak przed wakacjami.